Siemanko, jestem Panda i witam w moim kolejnym odcinku. Przepraszam, że po tak długim czasie go nagrywam, lecz no wiecie sami, szkoła, jeszcze dzisiaj jest piątek, ja jestem chory. Ogólnie co tak, kupuję sobie CS-a i nie wiem dokładnie za ile, ale chciałbym coś z niego nagrać. Możecie mi pisać w komentarzach, albo nie wiem, sam coś wymyślę, <clears throat> co mogę z niego nagrać. Więc tak, no nie wiem, napiszcie mi, czy coś takiego wam się spodoba. Ogólnie jest was już aż 12, 114 wyświetleń, jakieś tam lajki pod filmami. Bardzo mnie to cieszy ogólnie. <clears throat> No i to chyba by było na tyle w tym odcinku. Piszcie mi w komentarzach, czy takie coś wam się spodoba. No i do następnego odcinku. Siema. Ogólnie przepraszam, że tak nie wiem, co mówić, ale wiecie, to był mój pierwszy odcinek taki z głosem pełny. I to akurat dogrywam, bo zapomniałem to powiedzieć w tamtym. No i jakoś to ładnie skleję i filmik powinien być nie wiem za ile. No ale jeżeli ktoś jest ze mną na bieżąco, to no, to będzie wiedział. Dobra, siema.